Witam wszystkich w, szes- w trzynastej części Let's Play Oblivion. Yy, Właśnie próbowałem się przespać jeszcze trochę, żeby był dzień, żebyśmy mogli zrobić tam questa, już nie będę tam teraz mówił o nim. I wyskoczyło mi awans na poziom trzeci. A w ostatnim odcinku mieliśmy awans na poziom drugi. I niestety dopiero teraz skapnąłem się, yy, że punkty, czyli po prostu awansować możemy wtedy, gdy śpimy. To znaczy, yy, punkty możemy rozdać podczas snu, podczas odpoczynku. I dlatego nie mogliśmy się doczekać yy, następnych punktów, czyli po prostu wbicia levela. Podejrzewam, że jakbym się w ogóle nie kładł, to bym mógł przejść tą grę na pierwszym levelu. Znaczy nie dałbym rady, bo tam wiadomo, że coraz silniejsi. No, ale widzimy się poza tym po trochę dłuższej przerwie z Oblivionem, bo nie miałem zbytnio czasu. No i na miły początek rozdajemy sobie punkciki. Co chcemy sobie podnieść? No jesteśmy typowym wojem, czyli siłę, wytrzymałość. O, o i siłę woli, tak, siłę, siła woli i wytrzymałość. Tak.
I'm here to relieve you. Good. I'm Go take a break.
Oho, dobrze, myślałem, że do mnie coś gada.
It's about you have my name,
Yy, zasejwujmy sobie.
citizen.
I schowajmy sobie tą durnowatą pochodnię. Ej, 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 ej. No. Poużywajmy sobie tego mieczyka. Ale kurde. Yy, no właśnie. Oho, o. Teraz jest idealnie. Yy, zobaczmy sobie zadanie yy, w swoich pismach wiadomości. Muszę uważać. Ona mi tam kazała przyjść na następny dzień, czyli akurat teraz, znaczy już przespaliśmy. Tylko ciekaw jestem, nie no już chyba, chyba już nie wbijemy dalej levela, jak sobie prześpimy.
What is it, citizen?
Nie, brakuje nam. No niestety. Skończyło się, dobre? Dobra. Gdzie tu jest wyjście? Drabinka. A, jest. Musimy wyjść z tego budyneczku.
What is it, citizen?
No, ruszaj się. I przeniesiemy... Dobrze, przeniesiemy się. Yy, mapa, mapa.
Gdzie ona była? Tutaj. Przeniesiemy się tam. Pójdziemy z nią pogadać. No tak mi się wydaje, że ona kazała nam tam przyjść za następny dzień. Na następny dzień.
Speak.
Uuu, zarąbisty kaptur masz. Ale gębę nieciekawą. Dobra, <clears throat> wchodźmy do tych ich całego tego mm, klasztoru. Czy jak to się tam zwie. I no, ona sama jest teraz, dobra. No więc pogadajmy z nią.
What do you want?
No jak to czego? Właśnie.
I turned up copies of the first two volumes from my colleagues, and I spent a little time rereading them.
Oho, ciekawe.
Mankar Camoran certainly is a fascinating writer, undoubtedly. Ah, but more to the point, it appears to me that the first words of each paragraph may be significant.
Dobra.
I'll continue to study the problem. Come by tomorrow if you like. I may think of something else.
Okej, świetnie.
The first words of each paragraph are the key.
Co nam tam w dzienniczku zapisało?
I'm sure.
W zasadzie, że wiadomo, że w, pierwszych, w pierwszym słowie każdego akapitu ksiąg muszę szukać. Muszę... Dobra, to może my zobaczymy te księgi całe. Aha. W pierwszym akapicie. Zanim. Komentarz do księga pierwszej pióra ma... Kurde no. W pierwszym akapicie... Mm, fuck. Chyba tutaj o to chodzi, o ten akapicik. Ale ten był niegdyś taki jak ty, śpiący. Zwrót narodził ci prócz więzi z naszymi matkami, do ćwiczeń i do zbliżenia, póki w końcu nie przejrzymy na nowe oczy i nie opuścimy przez nie domowego ogniska, bez potrzeby czy strachu, że ją zostawimy w tej jedynie chwili, niszczymy ją doszczętnie, by wstąpić we łosia Lorda Dagona. Lorda Dagona. E, kurde, wyjdź. Zobaczmy drugą. Ciebie zwę bratem. To jest ten pierwszy akapit. O ty, który znalazł ten dokument. No, powiem wam, że jakoś nic mi to nie pomogło. Dobra. Czekamy do jutra na nią.
I shouldn't keep you. Goodbye.
Oczywiście tutaj nigdzie łóżka oni nie mają.
Ej, kurde, jeszcze musimy dobrą drogę znaleźć. I lecimy jeszcze raz do naszego, do naszej sypialni. Bo cóż. Ciekawe, czy są tutaj... Może... Chociaż nie wiem. Może w jakiejś karczmie są questy poboczne. Może się rozejrzeć? Co? Co o tym myślicie? O, a to, to, to? Stajnia, stajnia. Dobra, nie. Prześpimy się. Mam tutaj podany czas, to jest dziewiąta, dobra. O, czyli do jutra, czyli dwadzieścia cztery. No to dzisiaj będzie trochę leniuchowania. Sobie pośpimy.
You have my ear, citizen.
O, a sobie zasejwujemy. Śpi dwadzieścia cztery godziny, okej, odpocznij. O, autozapis. No. Myślę, że system odpoczywania jest tu dobrze zrobiony. O. No może te dwadzieścia cztery godziny się trochę dłużą. Znaczy i tak szybko jak na dwadzieścia cztery. No. I już.
You have my ear, citizen.
Uh, dobra. I zakładam, że jest tak samo po dziewiątej, tylko że następny dzień. O, a ciekawe co jest tam na górze. U. No, czyli w sumie to nic ciekawego. Jakby chociaż jeszcze jakiś mu-, o! Właśnie miałem powiedzieć, jakby młotek jakiś był. To jeszcze można się pokusić. Ale nie. Dobra, spadamy. O, szybko nawet mnie transportuje. Pod, w budynku. I chodźmy tutaj. Okej. I teraz chodźmy do naszej...
You have my ear, citizen.
Yy, dobra. Yy, do naszej czarodziejki. Czarodziejki, nie czarodziejki. No.
What?
Co już bym ci odpowiedział, co?
I think I may have figured out the hidden message in Mankar Camoran's books.
No to dawaj.
Do you have the third and fourth volume?
No pewnie.
Excellent. Let's see. Yes. The first, write this down. Green Emperor Way, where tower touches midday sun. Are you familiar with Green Emperor Way?
No i co to znaczy?
The gardens around the Imperial Palace? Something must be revealed there at noon.
Okej. No.
I've half a mind to go down to Green Emperor Way myself and see what's there. Well, good luck. I hope you find what you're looking for.
Okej, czyli już nawet kursor nam wyskoczył na mapce. Zasejwujmy sobie, no. I coś się zaczyna dziać. Czwórna wiadomo z księgi. Muszę udać się do zielonej. Przy cesarskiej wieży, zobaczyć, co tam się dzieje. No, czyli chodźmy tam i zobaczmy, co się tam dzieje. O, widzę, że to już... O, widzę, że tutaj cmentarz jest. Fuck, pewnie na górę trzeba iść. O, shit. Nie na górę? No, skacz mi, skacz mnie tu. Zaraz, zaraz. Zaraz. O, to jest tutaj. I wskaźnik pokazuje mi na zielono. A, czekaj, czekaj. To nie miało być czasami w południe? Wieża dotknie w południe. W południe jest, jest jedenasta, czyli już całkiem niedługo. Praktycznie w pół do. Uuu, ciekawe. No wychodzi na to, że musimy czekać do tej, do tego południa, tak? W południe. No jest wspomniane o tym południu. Grobowiec księcia Kamerila. No nic na razie z tym nie możemy zrobić. Nie, to jak głupie było. To, to jeszcze głupsze. Yy, która tam jest? No. Szybciutko. Muchomor czerwony. No, czyli po co mi to pokazuje, że mogę wziąć, jak nie znajduję nic przydatnego. Okej, jesteśmy. Niestety miałem nieprzyjemnego crasha. Uuu, tam coś, tam coś, ktoś chodzi? A nie, jeszcze nawet nie ma południa. A, wydawało mi się, nie. Dobrze. Oj, stoper, uruchom się, stoperek się nie uruchom. O, jest!
Wskazówki ukryte w czterech tomach przez... Aha, doprowadziły mnie do grobowca przy zielonym szlaku. Południe na powierzchni grobowca pojawiła się mapa z zaznaczonym położeniem świątyni. Okej, znowu coś mi tam przycięło. Yy, wrócimy do tego. Muszę udać się do tej świątyni, odnaleźć amulet królów. Okej, no to zróbmy wreszcie save'a, zanim znowu mnie gdzieś wywali. Aha, i mamy... Aha, czyli muszę udać się do tej świątyni, odnaleźć amulet królów. Ooo, fu, fu, fu. Kawałeczek. I o shit. Czyli, że muszę iść z buta? Nie, chyba tu mogę dojść. No. Czyli udajemy się do nowego miasta. Mam nadzieję, że Oblivion teraz nie odwali. Nic takiego. Autozapis, dobra. Co to za mieścina? Cheadenhall, Cheadenhall, Cheadenhall. Dobra, <laughs> widzieliście jak to się pisze. Więc będziecie wiedzieć. U, nawet śpiwór, kurde. Możemy okraść czy coś, bo na czerwono się świeci. No, nie wiedziałem, że wtedy mieli takie, kurde, prasy. Dobra. Tak, czyli tego miejsca jeszcze nie znamy. Dobra, tego się dowiedziałem. Pogadajmy z nią.
How are you? If you want to buy a horse, go inside.
Nie chcę kupić konia.
Tovas knows his horses.
Plotki.
Poor Tivela. I hear she's turning Cheydinhal inside out looking for her husband Rythe.
No właśnie.
Rythe Lythandas is one of the greatest painters in all Cyrodiil. Sadly, he's gone.
O, mamy pierwszego questa pobocznego. Fajnie. Tak, teraz się będę nim męczył całą grę. Yy, Podobno zaginął słynny malarz. Jego żona Tilda prowadzi gorączkę oprócz może. A rzeczywiście, lepiej może ją odwiedź, odwiedźmy. Co będziemy cały czas robić tą fabułę?
Good to see you. Protect and serve. Yeah, I've heard of him. Isn't he a soldier?
Aha. Dobra. Wejdźmy do środka. Zobaczymy, jak to miasto wygląda od środka. I spróbujemy pogadać z tą jego... z tą żoną tego malarza.
Okej. Daleko gdzieś ona jest? Nie. Ona chyba gdzieś... Gdzieś tu w budynku będzie. Kurde, jakie tu labirynty, Jezu.
Welcome. If you wish to talk, it's really no trouble.
O, ona będzie tutaj, podejrzewam, tak. Sobie zasejwujmy i wejdźmy.
Can you help me, please?
Albo... Albo nie tutaj. Nie, zaraz, zaraz. To jest ona. Tylko coś wskaźniczek mi się zepsuł. Dobra.
I'm Tavella Lythandas. I apologize that I can't give you the respect a guest in my home would normally.
Aha.
I'm sorry to be so forward. Yes, my husband is the Rythe Lythandas.
Uff. Dobra, opowiedz mi.
You haven't? That's strange. His specialty is setting the great forest to canvas. The paintings look so amazing. That's just a silly notion, of course.
No właśnie.
Yes, Rythe likes to work in his studio with the door locked. He usually comes out to eat dinner and sleep. But when he didn't come out for a full day, I unlocked the studio with a key he said to use only in emergencies. It turned out he wasn't inside.
Uuu, a może cię zdradza?
I'm sure he never left that room, so I have no idea where he's gone. Oh, thank you so very much.
Zróbmy sobie tego questika pobocznego. Będzie to takie małe urozmaicenie od tej fabuły.
Here's the key to Rythe's studio. You may come and go as you please. Do hurry, I miss my love.
Tak, tak, tak.
Do be careful.
O, spokojnie, spokojnie tam. Yy. Swojej pracowni, gdzie pracował nad nowym obrazem. Zwykle wychodzi po siłę kluczem, ale... Co ciekawe, drzwi pracowni były zamknięte. Aha, czyli do tej pracowni mamy iść. Okej, mm, mamy odnaleźć... Yy, znaczy mamy się dostać do jego pracowni. A ta pracownia... Aha, to jest tutaj. No rzeczywiście obraz niezłe malował, ale to zrobimy w następnym odcinku. Bo niestety Oblivion e, już zaczyna robić kaprysy.
Please hurry, I fear Rythe is in danger.
Nie chcę potem mieć kilkugodzinnej roboty przy montażu tego filmiku, więc zakończymy to tutaj. Myślę, że osiemnaście minut wam starczy. Więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć.